Chyba liczę na fajny wieczór przede wszystkim. Widzę, że zbiera się tu naprawdę dużo ludzi, będzie też sporo moich znajomych. Także przede wszystkim myślę o tym, że będzie dzisiaj wyjątkowo. Możemy zagrać naprawdę w bardzo ładnej, fajnej przestrzeni dla nowych ludzi, bo dzięki akcji ibisMUSIC zyskujemy też nowych odbiorców, którzy wcześniej zupełnie nie zetknęli się z naszą muzyką. Także myślę, że będzie przede wszystkim super. A, a co będzie dalej? Zobaczymy.
Ibis Music jest to inicjatywa, która ma miejsce aż w siedemnastu krajach. Powiedz, czym Polacy, polscy muzycy i wokaliści wyróżniają się na tle innych reprezentantów?
Uważam, że przede wszystkim mamy jako Polacy swoją charakterystyczną melodykę utworów. W wielu, wielu, u wielu zespołów można to zauważyć, że powstają linie wokalne, które mają w sobie jakąś taką polską charakterystykę. A poza tym to, że jesteśmy stosunkowo, mówię teraz mniej więcej o swojej, swojej, swojej szufladzie muzycznej, jest dużo zespołów o naprawdę ciekawych i fajnych kompozycjach, fajnych brzmieniach. No i to te wszystkie czynniki łączą się <clears throat> ze sobą, także ta nasza, ta nasza scena jest jeszcze, jest jeszcze świeża i, i nieodkryta, wydaje mi się, przez, e, przez inne kraje, przez inne rynki muzyczne.